Dla większości Rosjan nie są problemem, że Rosji nie bardzo szkodzą. Unia Europejska wprowadziła już 8 pakietów sankcji przeciw FR. Spotkanie 14 grudnia ambasadorów 27 krajów unijnych w Brukseli nie przyniosło porozumienia w tej kwestii. Kilka państw chciało złagodzenia sankcji. Ostatecznie kolejny pakiet unijnych sankcji został przyjęty. Od początku konfliktu UE deklaruje, że sankcje nie są wymierzone w społeczeństwo FR. I dlatego nie mogą dotyczyć sfery żywności, rolnictwa, farmacji i ochrony zdrowia. Polska jest wśród tych państw, które opowiadają się za takimi sankcjami, których efekty byłoby widać szybko, a nie w TZW dłuższym terminie. Niedawno, 5 grudnia, weszło w życie embargo na rosyjską ropę sprowadzoną drogą morską do UE. Ta sankcja znalazła się w szóstym pakiecie, ogłoszonym w czerwcu. Jednocześnie ustalono, że baryłka ropy z FR, transportowana morzami do pozaunijnych odbiorców i z grupy G7, nie może kosztować więcej niż 60 dolarów amerykańskich. Jest za wcześnie, by oceniać skuteczność wprowadzonych ograniczeń. Wiadomo, że Rosja straciła już 90% rynku europejskiego. To, czego tam nie sprzedała, rozprowadza na rynku azjatyckim po mocno preferencyjnych cenach. Putin uważa, że przez sankcje i wojnę FR nic nie straciła i nie straci. Inną opinię przedstawia większość analityków uważających, że PKB Rosji spadnie od kilku do 10%. To zależy przede wszystkim od skuteczności embarga na ropę naftową i produktów naftowych, zacznie obowiązywać od 5 lutego 2023 roku. Przekaz płynący z Rosji jest coraz bardziej optymistyczny, adaptacja rosyjskiej gospodarki do nowych warunków postępuje szybciej niż planowano. A pod koniec 2022 roku w ujęciu kwartalnym ruszy ona już w kierunku wzrostu. Informuje o tym minister rozwoju gospodarczego Maksim Reszetnikow, pisze w portalu Obserwator Finansowy. PL Jerzy Rutkowski, doradca ministra w Ministerstwie Gospodarki i Ministerstwie Rozwoju. Jego zdaniem w taki scenariusz nie wierzą zapewne sami autorzy, gdyż według Bloomberga z raportu przygotowanego dla rządu wynika, że Rosja może stanąć w obliczu długiej i głębokiej zapaści gospodarczej. Spowolnienie gospodarcze Rosji nasili się w 2023 roku i w następnych latach, a dopiero pod koniec dekady lub nawet po 2030 roku gospodarka wróci do poziomu sprzed rozpoczęcia wojskowej inwazji na Ukrainę, to jest z 2021 roku.
Jednak oficjalny przekaz rządowy wpływa na postrzeganie sankcji i na ocenę sytuacji u przeciętnego obywatela FR. Widać to wyraźnie w ostatnim sondażu Centrum Lewady, rosyjskie centrum badawcze. Uznane według prawa rosyjskiego za agenta zagranicznego, niezależne od czynników rządowych. Większość Rosjan, 81%, stwierdziło, że sankcje nie przysporzyły im większych problemów. Szczyt dyskomfortu przypadł na początek wiosny, kiedy właśnie wprowadzono pierwsze sankcje. Jak ktoś jest, jak na rosyjskie warunki, zamożny, tak jak mieszkańcy Moskwy, to doskwiera im brak niektórych zachodnich towarów, 47%. Przecinek i ograniczenie możliwości podróżowania po świecie, 25%. Biednych przede wszystkim niepokoi wzrost cen, 38%. Kropka. Nie jest tak jak było kiedyś, ale dajemy radę, zdaje się tak wnioskują Rosjanie. Teza ta wypływa z analizy omawianego sondażu, skoro 70% obywateli FR uważa, że powinna ona kontynuować swoją politykę, pomimo sankcji. W porównaniu z sondażami wiosennymi liczba tak uważających zmalała o 5%. Tylko czy aż?